Six double four one zero seven. I'm repeating it, triple six double four. हमारे अपने सहाद अल कुबैसी गा रहे हैं जंकू के साथ में। Song name is Dreamer. Lusail stadium में खेला जाएगा एक बजे से और सारे के सारे जो Saudi Arabian fans हैं and Argentinian fans, they are already on the way. Metros are packed, buses are packed and in fact जो uh,
Teraz mnie nagrywają panie tutaj z radia beIN Sport. Będę tutaj im opowiadać o tym, skąd się wzięły kolory nasze i e, że jesteśmy e, tutaj dzisiaj, będziemy grali mecz z Meksykiem. Słuchajcie, doświadczenie w Radiu sto siedem w Katarze rewelacyjne, naprawdę. Miałam okazję spotkać dziennikarza sportowego pana Mohamada Amina i muszę Wam powiedzieć, że szczęka mi opadła, jakimi on datami, szczegółami potrafi sypać na temat naszej polskiej drużyny. Naprawdę człowiek wie, zna się na tym zupełnie. Tutaj na Facebooku, na stronie Spotkał Katar Katarzynę możecie obejrzeć linka do tego naszego właśnie spotkania na żywo, tego jak tutaj jestem, możecie mnie tam zobaczyć. No muszę powiedzieć, że ja jestem takim fanem, który raczej uczy się od innych, więcej słucha niż jest w stanie poopowiadać na temat Polaków. Po to, żeby nie świecić całkowitą ignorancją, musiałam się trochę przygotować i faktycznie spisałam sobie różnego rodzaju daty, spisałam sobie różnego rodzaju e, informacje i jeszcze do tego później mój mąż mi tam podsyłał jakieś es em esy, żeby mi podpowiedzieć, co jeszcze mogę wykorzystać w tym spotkaniu. Tutaj akurat w tym, w tej relacji na żywo za dużo nie ma, natomiast sporo rzeczywiście miałam okazję się odezwać wcześniej, ale powiem Wam, że naprawdę, naprawdę byłam pod wrażeniem tego człowieka, który tutaj wypowiada się na temat naszej drużyny, bo szczęka mi opadła, szczęka mi opadła, ile on jest w stanie powiedzieć, ile, ilu on zna e, graczy i co on, jak on dużo wie o tych graczach. Zagapiłam się, bo akurat w tej okolicy, w której ja mieszkam, jest jeszcze jeden stadion. I ten stadion właśnie się zaczął opróżniać w momencie, kiedy ja zaczęłam szukać taksówki i było już za późno na tą taksówkę. Nie przyjechała, więc teraz cisnę przez piachy i budowy na azymut do tramwaju, który zabierze mnie do metra. No mam nadzieję, że zdążę na czas. Co to ma być?
Dziennik Fakt, tak?
Dziennik Fakt, tak, przegląd sportowy, Onet, to jest taki nasz wspólny.
Okej, super. Tam mnie jeszcze nie było, w dzienniku Fakcie mnie jeszcze nie było. <laughs> Także miło mi, miło.
Będzie, będzie. Wszystkiego dobrego.
Polska, jak się masz, kochanie? Polska.
Słuchajcie, śmigam, śmigam, przyjechałam tutaj metrem. Myślałam, że będzie mnie bardzo daleko, bardzo daleko, ale jest całkiem spoko. Widać stadion, wiem, że tam jeszcze do swojej bramki muszę dojść i różne takie, ale póki co jest naprawdę spoko. Meksykanów jest tak strasznie dużo. Już się z nimi przekrzykujemy. E, co prawda nas jest malutko, ale co? Głosy mamy mocne, nie? Biało-czerwoni. Biało-czerwoni.
Para mí no hay luz del sol, para mí todo es tiniebla. Ay, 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 ese es mi destino.
Ogromna ilość ludzi z Meksyku, słuchajcie, naprawdę ogromna. E, porozsypywani wszyscy jesteśmy po wszystkich e, tutaj e, strefach. Widzę, że jest jedna taka trybuna, która się bardziej robi biało-czerwona, no ale ja jestem daleko od niej. Nic nie szkodzi, mój głos tam dotrze.
I zdechło. No kurczę, wiecie co, przekrzyczeć tych Meksykanów to naprawdę niełatwa sprawa. Ale myślę, że głos na jeszcze jeden mecz mam. Na trzeci to już nie wiem, chyba sobie będę musiała kupić trąbkę.
Está el power mexicano, que se sienta todos juntos como hermanos, porque somos más, jalamos más parejo, porque estar siguiendo a una bola de pendejos que nos llevan por donde les conviene.